Jest koniec tygodnia, a więc czas na polityczny puls tygodnia. Zaczynamy. Kilka dni temu ukazał się sondaż, w którym Rafał Trzaskowski, kandydat Koalicji Obywatelskiej na urząd prezydenta, wiceszef Platformy Obywatelskiej, wygrywa z Karolem Nawrockim zarówno w pierwszej, jak i w drugiej turze. Badanie dość ciekawe, ponieważ pokazało się równocześnie inne badanie, z którego wynika, że to Karol Nawrocki jest liderem. No, można powiedzieć badanie jak badania, każda pracownia ma inną metodologię, ale ja zwróciłam uwagę na jeden fakt, mianowicie na pracownię, która przeprowadziła badanie, w której Rafał Trzaskowski jest zwycięzcą. Jest to pracownia z Radomia, Opinia dwadzieścia cztery. I tutaj zaczyna się bardzo ciekawa historia, bo jak się wejdzie na rejestr umów ogólnodostępny Platformy Obywatelskiej, to pojawia się ta pracownia. I to nie tylko w ubiegłym roku, czy jeszcze wcześniej, ale właśnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. I w grę wchodzą sumy niebagatelne, ponieważ to są sumy powyżej stu tysięcy złotych. Rodzi się pytanie, jak pracownia, która przeprowadza analizy, badania dla konkretnej partii politycznej, ma być obiektywna? Na to pytanie pewnie specjaliści z różnych dziedzin będą odpowiadali, że no, są takie metody, jest taka metodologia, że to, że partia jest w jakiś sposób związana z jakąś pracownią, nie ma żadnego znaczenia. Ale są wątpliwości, bo jeżeli pracownia dostaje intratne zlecenia, a później przeprowadza badania opinii publicznej, no to już się zaczyna, zaczynają się pytania. Czy rzeczywiście jest ona rzetelna, bezstronna, całkowicie obiektywna? Na te pytania Państwo sami sobie odpowiecie. Ale sam rejestr umów Platformy Obywatelskiej jest bardzo ciekawy, ponieważ wynika z niego, że pojawiają się firmy, które się zajmują marketingiem politycznym, zajmują się marketingiem, zajmują się badaniami i dość spore pieniądze są na to wydawane. Bardzo ciekawa jest sama pracownia Opinia dwadzieścia cztery. Mało znana wcześniej firma z Radomia wypłynęła na szerokie wody badawcze po wyborach parlamentarnych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wtedy pojawiły się zlecenia, między innymi z dużych redakcji, pojawiały się zlecenia z samej Platformy Obywatelskiej i można by powiedzieć, że się zaczął złoty wiek badań dla Opinia dwadzieścia cztery.
Tak jak powiedziałam, pracownia, która wcześniej nie była znana, nagle stała się bardzo opiniotwórczą pracownią. Do tego stopnia, że jak przeprowadzono ostatni sondaż, to wszystkie media się zaczęły na nią powoływać. A wystarczyło wejść w rejestr umów Platformy Obywatelskiej, żeby sprawdzić, że ta pracownia ma zlecenia z Platformy Obywatelskiej. Czy jest to zgodne ze sztuką, czy jest to zgodnie z etyką? No, te pytania pozostają otwarte. Warto natomiast mieć świadomość, że do końca trudno uwierzyć komuś, kto z jednej strony pracuje na zlecenie konkretnego ugrupowania politycznego, a z drugiej strony prezentuje korzystne dla tego ugrupowania sondaże lub dla kandydata na urząd prezydenta tego ugrupowania. No bo przecież Rafał Trzaskowski jest kandydatem Platformy Obywatelskiej. Co by politycy tej formacji nie mówili, że jest to kandydat niezależny, obywatelski, to jednak jest to kandydat Platformy Obywatelskiej, a wynika to chociażby z tego, że Rafał Trzaskowski jest wiceszefem partii Donalda Tuska i od tego już po prostu nie ucieknie. Bez względu na to, co by nie mówił, co by nie robił, wszyscy mają skojarzenie jedno. Rafał Trzaskowski jest kandydatem Platformy Obywatelskiej.